I saw something over there! I'm going!
Witam Was serdecznie, z tej strony Kinezyna. Jak widzieliście, w końcu udało mi się ominąć tych strażników, aczkolwiek przy tych kilkunastu próbach, które miałam, e, już w końcu nie nagrywałam dźwięku, dlatego możecie sobie obejrzeć tylko, tylko yy, obraz. Głupie szczury jak zwykle mnie poharatały. No właśnie. Tu mogę wyłączyć. Tylko ciekawe, czy to działa na czas, czy, czy, czy permanentnie. Mam nadzieję, że permanentnie, bo nie chce mi się tego na czas robić. Okej. Mam nadzieję, że nie ma tu żadnych wrogów. Mm, mm, perełki. Ładnie, ładnie. Nie mam pojęcia, ile to ulepszenie do poduszkowca kosztuje. Ale mam nadzieję, że będzie mnie stać. No i znowu. Mm, gdzie on polas? Dobra, czego? Muszę go wyczuć. To jeden z tych, którzy mają to coś na plecach. A, i można go zajść od tyłu i kopnąć, ale Ale ta cała wieżyczka u góry, nawet nie jedna, skutecznie mi to pewnie uniemożliwi. Yy, jeszcze kawałek dalej, mam nadzieję, że mi nie zauważy. Dobra. Ciekawe, czy, czy to coś dało. Nie mam pojęcia, co robi wciśnięcie tamtego guzika. Otwiera drzwi. Mhm, dobra. Czyli jeśli bym to zrobiła dostatecznie szybko, mogłabym uniknąć tego całego skradania. Leć, leć, leć. Okej. A, fałszywy alarm! To w ogóle nie zauważyli, nie? Że przebiegła im koło nosa. Ja, kolejny strażnik. Ups! Czy ja już kiedyś wspominałam, że ja nienawidzę sekcji skradankowych? Wow, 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 wow. Dobra, tutaj. Na szczęście zawczasu widać. Wow, no, no jak to? No co to za pomysły? Nie no, dobra, tego się nie spodziewałam. To było nie fair. Ale nie, naprawdę było niesprawiedliwe. On mi wlazł na tą platformę. A więc lepiej się trzymać tej platformy. Znaczy tego, tej skrzyni. Ale i tak świństwo. No świetnie. I co teraz? Mam nadzieję, że sobie pójdzie tak ostatecznie.
Dobra. Jest dobrze.
Double H, there are tons of alpha sections in the subsoil of Hillys. Better not stick around here much longer.
O, świetnie. Ciekawe, jak tu przylazłeś. O cóż, ale zawsze to jakaś taka... Co to za zdechła rzepa na podłodze? Jeszcze... Już ją mam? Co jest, stary? No nie pomogłeś mi za bardzo, wiesz? Ty. Rzecz ta rzepa chodzi. Dobra. Ale to było po prostu masakrycznie trudne. A, takie tajne wyjście. Fajnie wiedzieć. Mm. Wydaje mi się, że gdzieś tam jeszcze jest jedno takie, ale chciałam najpierw jechać do domu. Już poprzednio chciałam do domu, ale coś mi nie wyszło. Ale nie poszło mi też tak strasznie źle z tymi skradankowymi częściami. Dobra. Ech. Takich zestawów do naprawienia też będę musiała kupić trochę. Wow! Chyba kraksę ktoś tu miał. Eee... Dobra. Hilis, okej. Okay. Gdzie jest nasza wieża? Chyba trochę nie z tej strony wyjechałam, z której trzeba. Prawda? Ja. Dobra, wybaczcie, będę się trochę też tak... Trochę się motać. Zastanawiam się, czy do mojej latarni można się dostać tędy.
Czy zaraz się nie wpakuję w jakiś ślepy zaułek. Kredytami nie gardzimy. Przydadzą się potem. W razie jakbym potrzebowała jakichś pereł, czy jedzenia, czy czegokolwiek. Ale mam już wrażenie, że kiedyś te skrzynki rozwalałam. Więc nie wiem, czy one w jakikolwiek sposób się odnawiają. Dobra. Uda mi się dotrzeć do domu. Wow, o ile się wcześniej nie zderzę z jakimś statkiem. Widziałam tam coś ciekawego, ale na razie nie mogę tam odpłynąć. O, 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 o. Nie wiem, czy widzieliście, co pewien czas wyskakują z wody. I się zastanawiam, czy to są te wieloryby, ta, o których mówił któryś z tych facetów, że nie mogą, nie można wypłynąć z Hillys, a są wieloryby. Ale jesteśmy za daleko, żeby im zrobić zdjęcie. Yy... Zobaczę, czy jak podpłynę najbliżej jak się da, to jestem w stanie im zrobić zdjęcie. Dobra. Bliżej nie mogę. Niestety nie da rady. Yy, nie potrzebuję kompasu. Dobra. A więc do, do, do latarni. Znowuż nie wiem, czy nie płynę tam przypadkiem na próżno. Ale mam nadzieję, że nie. Wysiadamy. Nie, nie chcę z tobą gadać. Chcę... Będzie dobrze sobie zapisać. A zresztą muszę obejrzeć... Obejrzeć dysk.
Reared its ugly head on your planet.
With help from those from the Iris Network, our enemy, the dolls, have
Bez Page'a to to tak... Tak smutno w sumie. W ogóle w sumie bez Page'a jest strasznie smutno. Double H jest taki, taki... Nie wiem, no, typowy mięśniak i właściwie nic ciekawego. Mm. Chciałam coś innego zobaczyć. Eee... Jakieś przedmioty, które mam. I jest coś takiego jak przedmioty, które posiadam. Dobra. Chcę je obejrzeć. A, dobra, już wiem. Dobra. Wybaczcie, po menu się tak rzadko poruszam. Eee, może ja sobie znajdę jakąś kartkę, bo na pewno tego nie zapamiętam na pamięć. Tylko żebym ja cokolwiek miała pod ręką. Uff. Nawet nie wiem, czy to jest Q, czy G. Aczkolwiek bardziej wygląda mi na Q. Więc piszę tak, jak widzę. Q pięć, Z osiem, D pięć, M osiem. Właściwie dlaczego? Jak wiecie, gdzieś tu, znaczy tam, kiedyś już trafiłam na tą przypadkową, przypadkowo trafiłam na tą skrytkę ukrytą. Nie wiem, czy skrytka w ogóle może być ukryta, ale okej, tu. I nie mam pojęcia, czy to jest kod, czy to całe, to kod pięcioliterowe są, mm, czteroliterowe są generalnie. I który to jest nieprawidłowy? Eee, więc może spróbuję ten drugi. Mm. D pięć M osiem. O, kod prawidłowy, dobra. I teraz ten drugi musi jeszcze być. Może to naprawdę było G. Aczkolwiek jeszcze raz spróbuję z Q. Yy, pięć.
Nieprawidłowy. Dobra. E, spróbuję z G, a jak nie, to jeszcze raz zobaczę, bo może coś źle spisałam. E, G. Strasznie lubię tą konsolę do wpisywania kodów. Nieprawidłowy. Dobra. Jeszcze raz obejrzymy te buty. Eee, no jak dla mnie to jest Q pięć Z osiem, nie? Q pięć Z osiem. Ale wpisywałam ten kod już kilka razy i nie mam pojęcia. No nie wiem. Dajcie mi chwilę, chcę to sprawdzić sobie jeszcze. Trochę mi to spokoju nie daje. Hmm. Bo ewidentnie to jest ten kod. I ewidentnie powinien pasować. Chyba że jest coś, że to nie jest takie oczy-, oczywiste. Patrzę, co jeszcze mogłoby to Q przypominać, no ale nic. Mm, dlatego przeproszę was na malutką chwilkę i sobie tylko zobaczę, e, czy popróbuję. Bo może to po prostu w ogóle nie jest ten kod, a ja tu bezsensownie się męczę. Tylko do, do, za, do usłyszenia za, dla was chwilkę. Okej, e, okazało się, że jest druga konsola i ta druga konsola jest, e, w górnym pokoju naszej latarni. Swoją drogą nie pamiętam tych drzwi. E, jak wejdzie się na górę naszej latarni, e, to w pokoju po prawej. Za taką samą tablicą jak tam w garażu.
Remind us all of our duty as oil.
I tu powinien pasować ten kod. Yy... Okej.
I nie mam zielonego pojęcia, co oprócz takiej epickiej muzyki nam on dał. Cześć, Pablo. Nie uwierzysz mi, ale W dostał... Dobrze się czujesz, Jade? Czy coś nie tak? Ja się tym zajmę. Dzięki, Pablo. A zresztą, czy to ważne? Czy ja byłam kiedykolwiek tam na górze? Wow. No, fajne widoki. Yy, ja wcale nie biegam jak idiota w koło latarni, ja po prostu patrzyłam sobie, czy czegoś tu nie ma. Się w ogóle zastanawiam, czy tu cokolwiek jest. Czy służy to tylko do tego, żeby sobie, nie wiem, po... pobiegać? Ale dobra. Garaż. Tak, te już mam. Rzeczywiście nie wa- warto. Co tam jest? Tam są te rzeźnie. Tam teraz będziemy musieli się udać. Ym. Tak się teraz w ogóle zastanawiam nad kilkoma rzeczami, dlatego wybaczcie mi, że tak sobie w tym czasie pomacham aparatem. Tam jest też rzeź, pewnie jakoś będziemy musieli się tam dostać. Tu jest coś ciekawego. Nie można spaść? Może to i dobrze. Zamiast moje szczęście zapewne bym spadła. Dobra. W takim razie schodzę sobie na dół. I... Tu co jest? Łazienka? Łazienka. Eee...
Bravo, Jade.
Okej, okej, ale w sumie nie mam zamiaru jej sobie wziąć. Tylko przekazać. Mam zamiar przekazać jej ee, Double Age'owi. Nie mogę... Nie mogę mu. Widocznie w łazience nie jestem w stanie. Ale gdzie on jest? Czemu za mną nie przylazł? I zastanawiam się... A, dobra, jesteś.
Perfect, Miss Jade. Now we can go open the door in the hangar.
Okej. Eee... Świetliki.
Y, ja chyba świetlików jeszcze nie mam zdjęcia, albo mi się tak wydaje. Y, ale ile ich? Już mam. Widocznie gdzieś indziej miałam mm, okazję zrobić im zdjęcie. A to? A.
Shield activated.
<laughs> Ciekawe, czy teraz da się wejść na górę. Ale wybaczcie, że nie będę sprawdzać. Może kiedy indziej. Jeszcze chwila. Double H, skoro tu jesteś, to ci od razu dam serduszko. Bo ci się przyda bardziej niż mi. Masz tylko trzy. Czy teraz już masz cztery, ale... Yy... Mam nadzieję, że nic nie wybuchnie. Wow. Uhuhu. Ale naszemu nowemu znalezisku przyjrzymy się bliżej. Dopiero w następnym odcinku. A teraz ja was już znowu żegnam. Moi znudzeni wędrowcy. Pozdrawiam was. I do usłyszenia w następnym odcinku. <laughs> Cześć!